Siostry i bracia, rozpocznijmy to spotkanie, bezpośrednie spotkanie z Jezusem Chrystusem, bo przecież modlitwa jest czymś, co nas łączy z Nim. Tak jak to mówiła święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Modlitwa jest tym, co łączy mnie z Jezusem. A zatem rozpocznijmy to spotkanie modlitwą Johna Henry'ego Newmana. Oto staję przed tym, w którego wcielonej obecności jestem, zanim tu staję. Uwielbiam Cię, Zbawicielu mój, obecny tu jako Bóg i człowiek w duszy i ciele, w prawdziwym ciele i krwi. Wiem i wyznaję, że oto jestem przed Twym świętym człowieczeństwem, które się w łonie Marii poczęło i na piersiach Maryi spoczywało, które wzrosło do wieku męskiego i nad Morzem Galilejskim powołało 12. Działało cuda, przemawiało słowami mądrości i pokoju, które w wyznaczonej porze zawisło na krzyżu, legło w grobie, powstało z martwych, a teraz króluje w niebie. Wielbię Je i błogosławię, całkowicie oddaję się Jemu, który jest prawdziwym chlebem duszy mojej, wieczną moją radością. Jest to modlitwa, którą by można nazywać modlitwa stanięcia w obecności Boga. Ponieważ zawsze na początku, kiedy zaczynamy się modlić, musimy sobie uświadomić, z kim się spotykamy i kto mieszka na dnie naszej duszy. To jest ten sam Jezus, który kiedyś począł się w Najświętszej Marii Pannie, który przez nią był noszony, urodzony, który wzrastał w jej domu i który powołał 12 apostołów. To jest ten sam Jezus, który dzisiaj powołuje każdego z nas, abyśmy my wyruszyli w drogę, w przygodę z Nim samym, z Jezusem Chrystusem, który nas prowadzi ścieżką swojej Ewangelii. I to nie jest inna osoba, tylko ta sama. Dlatego, Jezu, ja wierzę, że Ty jesteś we mnie, w każdym człowieku. Jesteś tu naprawdę obecny w tej świątyni. Patrzysz na mnie, chcesz mnie rozpalić swoją miłością, chcesz, abym Ciebie poznawał, abym Ciebie poznawał.
Chcesz, abym się do Ciebie coraz bardziej zbliżał. W tym szczególnym roku wiary jesteśmy wezwani do pogłębiania naszej wiedzy, tego, co nazywamy depozytem wiary, credo, treść wiary. Zapytajmy siebie, czy rzeczywiście wykorzystujemy te dni, aby pogłębiać naszą wiedzę o Bogu na tyle, ile się da. Ale równocześnie, jak to rozważaliśmy przed tygodniem, jesteśmy powołani nie tylko do zgłębiania treści wiary, ale do życia wiarą. To znaczy do czynienia więcej aktów wiary w tym czasie niż dotychczas. To znaczy uświadamianie sobie, że Jezus żyje w nas w każdej chwili. Czy jesteśmy w pracy, czy na studiach, czy w autobusie, czy w tramwaju, czy jesteśmy tu w kościele, czy kładziemy się spać, leżymy już w łóżku. Jeszcze ostatnią myśl możemy oddać właśnie temu, który z nami także jest w tej konkretnej sytuacji, bo nigdy nas nie opuszcza. I za każdym razem czynimy akt wiary. Tak samo czynimy te akty wiary tutaj na tej modlitwie w ciszy. I ten szczególny rok niech będzie takim przynagleniem do tego, żebyśmy jeszcze więcej się oddali Jezusowi. Towarzyszy nam John Henry Newman, postać wybitna, teolog, a równocześnie człowiek niezwykłej mądrości i pokory, a przede wszystkim niezwykłej wiary. Dzisiaj zacznijmy od jego okresu dziecięcego. Jak już na samym wstępie tych naszych spotkań mówiliśmy, John Henry Newman żył dosyć długo, 89 lat. Całe jego życie przypadło na XIX wiek. Swoje życie dzieli na takie 5 etapów. Napisał, myśmy dzisiaj powiedzieli, takie rękopisy, ale to dzieło nosi trochę inny tytuł, Apologia pro vita sua, czyli obrona swojego życia, ponieważ w pewnym momencie został oskarżony, popadł nawet w taką niełaskę ze strony Kościoła rzymskokatolickiego, to znaczy nie ze strony Kościoła, niektórych osób. I napisał właśnie wtedy tą apologię o swoim życiu, w którym podzielił swoje życie na 5 etapów. Pierwszy etap rozciąga się od jego urodzenia, właściwie trzeba by powiedzieć od jego poczęcia, kiedy się począł.
Aż do 15 roku życia. Czyli ten etap, który my nazywamy dziecięctwem, to jest dzieckiem albo potem młodzieńcem. Newman urodził się w 1801 roku w Londynie. Jako najstarsze z sześciorga dzieci. Jego ojciec był bankierem z hrabstwa Cambridge. Nie był to człowiek zbyt religijny. Miał dosyć takie luźne poglądy na wychowanie religijne. Był bankierem, był człowiekiem biznesu, byśmy powiedzieli dzisiejszym językiem. Cała rodzina Newmanów to była rodzina taka średnio-mieszczańska ówczesnej Anglii. Matka była chrześcijanką, protestantką, której korzenie sięgały, rodzina przybyła z Francji. Matka jako protestantka miała zakorzenione bardzo głębokie umiłowanie Pisma Świętego. Próbowała to zaszczepić swojemu najstarszemu synowi, zresztą wszystkim swoim dzieciom. Ale John Henry Newman był dosyć odporny na to działanie swojej matki. Nie za bardzo był zainteresowany życiem duchowym. Później, kiedy już miał 7 lat, zapisano go do szkoły kalwińskiej w Ealing, tuż pod Londynem. Tam mieszkał na stacji i przez następne 8 lat uczył się w tej szkole. Kiedy miał lat 12, 13, zaczął czytać bardzo poważne dzieła, które krytykowały chrześcijaństwo. Czytał Thomasa Paine'a, Voltaire'a, czytał Davida Hume'a, który akurat właśnie opublikował takie eseje przeciw chrześcijaństwu. I wyobraźmy sobie, on to czytał, kiedy miał gdzieś 12-13 lat. I był coraz bardziej krytycznie ustosunkowany do chrześcijaństwa, aczkolwiek nie można powiedzieć, że był niewierzący. Nie. Natomiast w swoich właśnie zapiskach autobiograficznych odnotował takie znamienne zdanie. Przypominam sobie, że przyszła mi wtedy myśl, że mógłbym być może nawet dobrym człowiekiem, ale nie pobożnym. W tej ostatniej myśli było coś takiego, czego nie lubiłem.
Bardzo mądre i głębokie zdanie. Spróbujmy zanalizować to zdanie. Newman mówi, że mógłby być nawet człowiekiem dobrym. I tak dzisiaj wiele osób mówi, że mógłbym być dobrym, ale właściwie nie potrzebuję do tego Boga. Czyli człowiek, który postępuje według własnego sumienia, który stara się czynić dobro, można nazwać, że on jest człowiekiem moralnym. Ale z drugiej strony można być człowiekiem pobożnym. Newman mówi, że w tej ostatniej myśli było coś, czego nie lubiłem w tym słowie pobożność. I rzeczywiście znowu inni ludzie, trzeba powiedzieć, są pobożni, aczkolwiek niekoniecznie się to przekłada na ich życie moralne. Mogą sprawować kult, nawet dużo się modlić, przesiadywać w kościele czy w domu swoim mieć ołtarzyki, a swoje życie wcale niekoniecznie mogą układać według Ewangelii. A zatem są jakby takie dwie drogi, być moralnym albo pobożnym. Natomiast właśnie, jeżeli te dwie drogi się spotkają, to zaczyna się przygoda. I taka przygoda zaczęła się dla Newmana, kiedy miał 15 lat. Było to w roku 1816, kiedy w jego życiu zdarzyły się dwa takie znamienne przypadki. Po pierwsze, bank jego ojca zbankrutował. Tak jak dzisiaj mamy kryzys, wtedy też jakiś kryzys dopadł właśnie bank jego ojca. Właściwie popadli nagle w dużą biedę. Cała rodzina nagle zaczęła żyć w dużej biedzie. Do tego stopnia, że Newman nie mógł wrócić na wakacje do swojego domu rodzinnego, bo po prostu nie było go za co utrzymać, wyżywić. Zlitowano się nad nim i pozostawiono go na wakacje właśnie na tej stacji w Ealing. I tam zaczął słuchać kazań pewnego znakomitego kaznodziei Waltera Meyersa, kaznodziei kalwińskiego, który stał się dla niego pewną inspiracją. Ale równocześnie w tym samym czasie Newman popadł w bardzo poważną chorobę. Rozchorował się.
I długie tygodnie leżał w łóżku. Ta choroba oraz te kazania, które słuchał już właściwie podczas rekonwalescencji, podczas wychodzenia z tej choroby, oraz niektóre lektury, książki, na przykład Thomasa Newtona o proroctwach, czy Thomasa Scotta Moc Prawdy oraz Historia Kościoła Chrystusowego Josepha Milnera, te książki wtedy czytał, spowodowały, że Newman zaczął zupełnie inaczej odnosić się do Boga. Zwrócił się ku Niemu, tak jak przedtem ten Bóg był dla niego zupełnie kimś jakimś obojętnym, dalekim, tak teraz nastąpiło w jego życiu pierwsze takie duchowe przebudzenie. Poczuł takie wewnętrzne wezwanie do pójścia za głosem Boga i potem napisał, że to było właśnie dzięki tej chorobie i dzięki temu kryzysowi w rodzinie, kryzysowi ekonomicznemu. Te dwa wydarzenia były kluczowe. Napisał o swojej chorobie później tak: to ona uczyniła ze mnie właściwie chrześcijanina. I tu jest bardzo istotna sprawa, ponieważ zauważmy, jak działa Bóg. Jeżeli my idziemy za Nim drogą wiary, to Bóg nie oszczędza nas. I być może teraz porównujecie swoje życie z życiem rodziny Johna Henry'ego Newmana. Być może także macie kryzys. Może ktoś stracił pracę. Może ktoś ma o wiele mniej środków do życia niż kiedyś. Być może ktoś stracił zdrowie, albo to zdrowie bardzo szwankuje. Albo ktoś ma w rodzinie kogoś, kto jest nieuleczalnie chory. I okazuje się, że Bóg prowadzi nas właśnie przez takie trudne sytuacje do tego, żebyśmy się wewnętrznie przebudzili. Można traktować Boga jako tego, który nas ciągle ma ochraniać, protektora, i mieć do Niego pretensje, że dlaczego nam nie błogosławi, skoro się do Niego modlimy i Go o to prosimy. Ale to jest bardzo niskie i takie instrumentalne traktowanie Boga. Ale niestety często się zdarza. Trzeba popatrzeć głębiej, że Pan Bóg działa przez takie wydarzenia trudne.
Przez chorobę wielu ludzi przyszło do Boga. Tak było z Franciszkiem z Asyżu. On właściwie przeżył swoje przebudzenie wtedy, kiedy przez cały rok odbywał rekonwalescencję po ciężkim wypadku. To samo było z Ignacym Loyolą, założycielem jezuitów. Też leżał w szpitalu, chciał być żołnierzem. Okazało się, że był bardzo ciężko ranny i tam przebudził się dla Boga. Jeżeli jest w twoim życiu jakaś trudna sytuacja, często to jest choroba, ale jakaś trudność, to to także jest działanie Boże. Bo Bóg dotyka w różny sposób. I nie trzeba z Nim walczyć, nie trzeba Go nieustannie prosić, żeby odsunął od nas tą trudność, ale trzeba Mu po prostu zawierzyć. Jak wykorzystujemy te dotknięcia, te trudne dotknięcia Boga, te trudności życiowe? To jest sprawdzian, czy idziemy za Nim drogą zawierzenia, czy też nie. Wróćmy do Johna Henry'ego Newmana. Od tego momentu właściwie zaczął się bardzo głęboki wzrost w życiu duchowym Newmana. Doprowadził go dosyć szybko nie tylko do głębokiej wiary, ale do stanu kapłańskiego. I co jest bardzo ciekawe, w kościele anglikańskim, bo Newman przez pierwszą połowę swojego życia był anglikaninem, w kościele anglikańskim księża mogą mieć swoje rodziny, mogą mieć żonę, mogą się żenić, ale Newman przyjął dobrowolny celibat, bo chciał jeszcze bardziej się temu Jezusowi oddać. Odkrył Boga jako centrum swojego życia. I właśnie w tej książce, którą wcześniej wspomnieliśmy, Apologia Pro Vita Sua, napisał jedne z najsłynniejszych zdań, które często są przytaczane. Przeczytajmy to je teraz. Kiedy miałem 15 lat, na jesieni 1816 roku, wielka przemiana dotknęła sposobu mojego myślenia. Poddałem się absolutnej wierze, a mój duch odczuł siłę dogmatu i siła ta dzięki Bogu nigdy nie osłabła.
Sądzę, że wewnętrzne nawrócenie, którego byłem świadom i którego nadal jestem świadom, jeszcze bardziej niż to, że mam nogi i ręce, przedłużyło się na całe moje przyszłe życie. Odcinając się od spraw, które mnie otaczały i przekonując się co do własnej nieufności względem realności zjawisk materialnych, odnalazłem pokój, myśląc, że istnieją jedynie dwa absolutne i jak najbardziej oczywiste byty. Ja oraz mój Stwórca. I to ostatnie stwierdzenie jest bardzo, bardzo słynne. Ja oraz mój Stwórca. Newman mówi, że odnalazł spokój wtedy, kiedy zrozumiał, że tak naprawdę istnieją dwa absolutne i jak najbardziej oczywiste byty. Ja oraz mój Stwórca. I czasem oskarża się niesłusznie, jeżeli ktoś powierzchownie zna teksty Newmana, że w tym stwierdzeniu wyraża on taką słodką pobożność indywidualistyczną, tylko ja i Pan Bóg, reszta mnie nie obchodzi. Coś, co można by nazwać, że ktoś się zamknął w kokonie i reszta świata go nie obchodzi. Są tylko dwa byty, ja i mój Stwórca. Tymczasem nie. Nie o to chodzi, bo Newman wcale się w tym nie zamknął. Tylko to był dla niego punkt wyjścia. Całe potem jego życie, jego pisma pokazują, jak bardzo był otwarty na ludzi, jak bardzo im służył, jak ich nauczał, jak ich prowadził. Ale to jest punkt wyjścia. I my musimy sobie uświadomić, że w naszym życiu punktem wyjścia jest to, że jest Bóg i ja. I to jest pierwsza relacja człowieka. Pierwsza relacja człowieka. Zresztą sam Jezus mówił, że będziesz miłował najpierw Pana Boga swego z całego serca, z całej siły. Bo to jest pierwsza relacja. I wtedy już nie ma czegoś takiego jak sama pobożność, czy też sama moralność. Tylko punkt wyjścia do pełni życia. I ta najbardziej podstawowa realność naprawdę była obecna w życiu wszystkich świętych. Przytoczmy tylko kilka cytatów. Święty Paweł powiedział w liście do Galatów, w drugim rozdziale: żyję, już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. To może być naczelne hasło naszego życia.
Paweł wychodził od tego, że żyje w nim Chrystus. I całe to jego późniejsze szaleństwo, to wszystko, ta cała służba, te podróże misyjne wynikają z tego, że on był nieustannie świadomy tego, że żyje w nim Chrystus. Święty Augustyn, którego John Henry Newman czytał bardzo dużo, wczytywał się w jego teksty, mówi tak: Bóg jest bardziej we mnie niż ja sam jestem w sobie. Bóg jest bardziej we mnie niż ja sam. Święty Bazyli, także jeden z ojców Kościoła. Z samej naszej natury wszystko tęskni za Bogiem. Człowiek jest stworzeniem, które otrzymało polecenie stawania się Bogiem. Grzegorz z Nyssy. Człowiek jest spokrewniony z Bogiem. A Grzegorz Palamas mówi, żyjąc na ziemi jak anioł, człowiek prowadzi do Boga wszelkie stworzenie. Można by cytować, cytować, ale to jest najbardziej podstawowa rzeczywistość w naszym życiu. Jest ja i mój Stwórca. I podczas tego przebywania z Bogiem przez pół godziny właśnie my odgrzebujemy tą najważniejszą prawdę naszego życia. Jest Bóg i ja. Oczywiście On mnie za chwilę pośle do ludzi, ale to jest punkt startowy. Każdego dnia mam sobie to uświadamiać. Każdego dnia mam podróżować do tego miejsca, gdzie mieszka Bóg. Nawiązywać z Nim kontakt. Keith Beaumont to jest taki współczesny teolog, który bardzo, no właściwie całe swoje życie poświęcił myśli Newmana. Nie jest tłumaczony na język polski niestety, ale doskonały znawca pism Newmana stwierdził krótko, że właśnie od 15 roku życia dla Newmana Bóg przestał być tylko przedmiotem refleksji, a stał się podmiotem spotkania. Genialne stwierdzenie. Bóg przestał być tylko przedmiotem refleksji. Nie można tylko o Bogu myśleć, ale Bóg stał się podmiotem spotkania. To jest osoba, ktoś, kto czeka na spotkanie ze mną. Ta relacja jest kluczowa. Jeżeli od niej będziemy wychodzić, to jest najważniejsza sprawa w naszym życiu.
Beaumont tłumaczy to w czterech takich kierunkach. Oczywiście nie omówimy tego wszystkiego, ale tylko dotkniemy pierwszego kierunku. Mianowicie stwierdzenie ja oraz mój Stwórca wskazuje na pewien ruch, na pewną relację, że zwracam się ku Bogu. Zwracając się ku Bogu, mam pełniejszą świadomość siebie samego. Bo skoro Bóg jest moją matrycą, jest moim źródłem, jest moim pierwowzorem, lustrem, w którym mam się przeglądać, to ja pełniej rozumiem także samego siebie. I osoba to nie jest tylko jakiś byt. No, każdy z nas jest jakąś osobą. Ale my kształtujemy swoją osobę w relacji do kogoś. Jest takie powiedzenie, z jakim przestajesz, takim się stajesz. Jeżeli przestajesz z Bogiem, to się stajesz coraz bardziej podobny do Niego. I my kształtujemy swoją osobę przez relację, przez ten ruch w kierunku Boga. A najwłaściwszym ruchem w kierunku Boga jest wiara. Wierzę, że On we mnie mieszka i oddaję się Mu całkowicie. I to jest ten pierwszy zasadniczy wniosek z tego zdania: ja i mój Stwórca. Ponieważ już przychodzi czas na modlitwę, więc zostajmy z tą myślą i wejdźmy w tą modlitwę przy pomocy tekstu modlitewnego Johna Henry'ego Newmana. Boże mój, pragnę bez żadnych zastrzeżeń złożyć mój los w Twoje ręce. Bogactwo i niedola, radość i smutek, przyjaźń i osamotnienie, zaszczyty i upokorzenia, dobra i zła opinia, pociecha i udręka, obecność Twoja i zakrycie Twojego oblicza, wszystko jest dobre, jeśli od Ciebie przychodzi. Ty jesteś mądrością, Ty jesteś miłością, czegoż więcej pragnąć mogę. Ty wiodłeś mnie według swego zamysłu i Ty przyjąłeś mnie w chwale. Cóż ja w niebie mam i czegoż oprócz Ciebie potrzebuję na ziemi? Ciało moje i serce moje są zawodne, ale Bóg jest Bogiem serca mego.